Dotyk realności. Pielęgniarka Anna stała przy oknie oddziału geriatrycznego i czuła zapach żalu i dezynfekcji. Była to woń jej dwudziestu lat służby w Państwowym Szpitalu Okręgowym, lata wciśnięte między cztery ściany niedofinansowania i biurokratycznej obojętności. Ten zapach stał się dla niej bardziej namacalny niż rzeczywistość za oknem. Stał się esencją jej życia zawodowego. Anna, lat czterdzieści siedem, spędziła więcej czasu na tym piątym piętrze niż w swoim własnym skromnym mieszkaniu. Codziennie widziała, jak godność pacjentów jest łamana przez brak personelu, niedofinansowanie i biurokrację. Pustka na salach, wynikająca z ciągłych rotacji i odejść młodszych pielęgniarek do prywatnych klinik i cztery godziny samotnej wachty, to była norma. Jej oddział, przeznaczony na dwadzieścia łóżek, obsługiwały teraz zaledwie dwie osoby na zmianie. Pacjenci z Alzheimerem czekali na pomoc dłużej niż powinni. Kiedyś Anna płakała. Teraz była wykuta w stali profesjonalizmu i cynizmu. Dziś jednak zapach ten stał się nie do zniesienia, ponieważ na łóżko numer cztery trafiła jej własna, schorowana matka, pani Maria. Maria, ze świadomością wciąż ostrą jak brzytwa, cierpiała na nieuleczalną chorobę śródmiąższową płuc, postępujące zwłóknienie, które powoli i bezlitośnie dusiło ją od sześciu miesięcy. System odmawiał jej efektywnej opieki paliatywnej. Anna musiała wczoraj podpisać trzy formularze zrzeczenia się pretensji, aby w ogóle przyjąć matkę na swój oddział, jedyny, który miał wolne łóżko i który, paradoksalnie, był najgorszym miejscem, jakie mogła sobie wyobrazić dla ukochanej osoby. Nie mogła znieść myśli o tym, że matka będzie poddawana tym samym upokorzeniom, które widziała na co dzień u obcych. Maria, leżąca pod cienką, szpitalną pościelą, wyglądała niepokojąco mała. Miała siedemdziesiąt dwa lata, a każdy oddech był dla niej bólem i wysiłkiem. Anna, choć oficjalnie była tylko pielęgniarką nadzorującą, co dwie minuty sprawdzała pompy infuzyjne i monitory pulsu. Wiedziała, że protokół opieki nad matką jest minimalistyczny. Tani tlen, standardowe przeciwbólowe i oczekiwanie na nieuchronne. Leki opioidowe były reglamentowane, a dostęp do droższych terapii, które mogłyby ulżyć matce w ostatnich dniach, został dwukrotnie odrzucony przez sztywnego jak kij dyrektora administracyjnego. Anna zacięła się w sobie. Miała siłę do walki z systemem za innych, ale kiedy chodziło o jej własną matkę, czuła, że system dusi ją podwójnie. Przypomniała sobie ostatnią rozmowę z panią Marią sprzed trzech dni, jeszcze w domu. Matka, z trudem łapiąc powietrze, powiedziała: Aniu, pamiętaj, godność jest ważniejsza niż tlen. Nie pozwól im się nade mną pastwić. W jej Te słowa były teraz gorącym żelazem w jej sumieniu. Na oddział weszła pielęgniarka Justyna, jej jedyna sojuszniczka i przyjaciółka. Justyna, młodsza od Anny o dziesięć lat, widząc Marię, natychmiast zrozumiała. Przytuliła Annę, szepcząc, że jest jej przykro. Anna potrząsnęła głową. Przykro mi będzie, gdy ten system ją zabije powoli. Justyna, wiesz, że ten ketoprofen jest bezużyteczny. To jest żart. Wiu. Anna podeszła do szafki z medykamentami. Zaczęła przeglądać listę leków. Znalazła tylko trzy ampułki silniejszego środka, który mógłby uśmierzyć prawdziwy ból, ale były one zarezerwowane dla pacjentów z wyższym priorytetem, czyli tych, których rodziny miały wystarczająco dużo pieniędzy lub wpływów politycznych, by naciskać na dyrekcję. Maria nie miała ani jednego, ani drugiego. Anna poczuła wściekłość i gorzkie poczucie beznadziei. Sięgnęła do swojej służbowej torby. Tam, ukryta pod zwojami bandaży, znajdowała się jedna mała, szklana fiolka. Lek, który mogła zdobyć tylko ona, mocny, szybko działający środek, który mogła użyć do eutanazji. Zdobyła go sześć lat temu, w najgorszym momencie kryzysu, z zamiarem osobistego użycia, gdyby jej własny ból stał się nie do zniesienia. Teraz ten lek stał się jej jedyną bronią przeciwko nieludzkiemu systemowi. Anna spojrzała na Justynę. Justyna, za dwie godziny masz przerwę. Chcę, żebyś poszła do stołówki i nie wracała przez dwadzieścia minut. Bez względu na to, co usłyszysz. Wi. Justyna spojrzała na ampułkę w torbie Anny, potem na panią Marię. Jej oczy wypełniły się łzami, ale kiwnęła głową. Lojalność w tym zawodzie była rzeczą rzadką i cenną. Anna musiała podjąć decyzję, złamać przysięgę i podać matce śmiercionośny zastrzyk z litości, aby skrócić jej cierpienie czy pozwolić jej umierać w bólu i nieludzkich warunkach. Wiedziała, że jeśli wybierze eutanazję, straci wszystko, licencję, pracę, a może trafi do więzienia na długie lata. Ale jeśli wybierze system, straci matkę i całą swoją wiarę w człowieczeństwo. Stanęła przy łóżku pani Marii. Matka, choć przytomna, miała zamknięte oczy. Anna pochyliła się i szepnęła: Mamo, obiecuję, że nikt cię już nie skrzywdzi. Pamiętam, co mówiłaś o godności. Wiu. Maria, ledwie słyszalnym szeptem, powiedziała tylko jedno słowo. Dziękuję. To było jej pozwolenie. Anna poczuła, jak jej serce przez lata skamieniałe nagle pęka pod naporem nieznośnego ludzkiego dylematu. Czuła, że cały oddział, cały szpital i cały system opieki zdrowotnej wiszą teraz na cienkim włosku jej wyboru. W jej dłoni ampułka lśniła w bladym świetle, będąc symbolem absolutnej, prywatnej wojny z biurokracją i cierpieniem. Czuła zapach żalu i dezynfekcji, ale teraz czuła także strach. Strach przed tym, co musi zrobić, i strach przed nieuchronnymi konsekwencjami swojego wyboru. Czuła zapach żalu i dezynfekcji.
Czuła zapach żalu i dezynfekcji, ale jej wewnętrzny chaos dominował nad szpitalną chemią. Matka, pani Maria, miała na twarzy wyraz cichego, nieustającego bólu. Czuła zapach żalu i dezynfekcji, ale jej wewnętrzny chaos dominował nad szpitalną chemią. Matka, pani Maria, miała na twarzy wyraz cichego, nieustającego bólu. W tej chwili zapach szpitalnej chemii, mieszanka chloru potu i śmierci, był dla Anny jak duszący całun. Nie potrafiła go odfiltrować, ponieważ w jej percepcji chemia ta była symbolem systemu, który teraz uwięził jej matkę. Maria nie wyglądała jak pacjentka, lecz jak więzień własnego ciała, uwięziony na łóżku numer cztery. Anna, stojąc obok, nie była pielęgniarką, lecz świadkiem egzekucji, której nie mogła powstrzymać. Jej wewnętrzny chaos dominował nad szpitalną chemią. W jej głowie rozgrywała się kłótnia bez słów z dyrektorem administracyjnym, który jeszcze w zeszłym tygodniu odrzucił jej prośbę o zatrudnienie jednej dodatkowej pielęgniarki, powołując się na deficyt funduszy. Tymczasem dyrektor, lat pięćdziesiąt dziewięć, jeździł nowym, lśniącym sedanem. W ten sposób pieniądze, które powinny iść na łagodzenie bólu, szły na lakier i prestiż. Anna wiedziała, że to cynizm, który przeżarł ten państwowy szpital do szpiku kości. Ten ból nie był objęty standardowymi procedurami. Była to forma cierpienia, której dwa tanie leki na oddziale nie były w stanie uśmierzyć. Morfina była dostępna tylko dla pacjentów z potwierdzoną i zaawansowaną chorobą nowotworową. Zwłóknienie płuc, mimo że było równie śmiertelne i bolesne, nie kwalifikowało się do specjalnej puli środków. Anna miała na ten temat dwa lata temu burzliwą dyskusję z komisją etyki, która zakończyła się bezowocnie i dwoma pisemnymi upomnieniami w jej aktach. Przepisy, choć rzekomo humanitarne, były zimne i sztywne jak metalowe poręcze szpitalnego łóżka. Anna, która znała system od podszewki, wiedziała, że jej prośba o droższy, skuteczniejszy środek zostanie trzykrotnie odrzucona przez dyrekcję ze względu na cięcia budżetowe. Próbowała już wczoraj. Złożyła wniosek o lek najnowszej generacji, który mógł uśmierzyć ból Marii na długie godziny. Wniosek wrócił dziś rano z czerwoną adnotacją odrębnym pismem dyrektora. Niewykonalne. Zbyt kosztowne. Używać standardowego protokołu. Ten standardowy protokół oznaczał, że Maria będzie cierpieć. Anna usiadła na krześle obok łóżka. Dotknęła pomarszczonej dłoni matki. Maria otworzyła oczy. Nie mówiła. Jej oddech był zbyt płytki, ale jej oczy komunikowały dwie rzeczy: błaganie i wstyd. Wstyd, że musi prosić własne dziecko o pomoc, której system odmawia. Anna wiedziała, że matka doskonale rozumie sytuację.
Obie były ofiarami tego samego zepsutego mechanizmu. Maria, która przez całe życie była silną, niezależną kobietą, teraz stała się numerem w statystyce, co było dla Anny gorsze niż sam ból fizyczny. Przez drzwi oddziału weszła Justyna, jedyna pielęgniarka na zmianie. Podała Annie kubek styropianowy z gorącą, ale cienką kawą. Anna, przyszła ta nowa lekarka. Ta młoda. Z kliniki. Pytała o twoją mamę. Mówi, że widziała kartę. Wi. Anna poczuła iskierkę nadziei, która natychmiast zgasła. Młoda lekarka. Kolejny idealista, który zderzy się z murem biurokracji. Gdy lekarka, lat dwadzieścia osiem, podeszła do łóżka, jej mina z profesjonalnej zmieniła się na szok. Widziała ludzką cenę cięć budżetowych. Przeczytała adnotację dyrektora. Pani Anno, ja. Przykro mi. Ten stan wymaga podwojenia dawki leków przeciwbólowych, ale procedury są jasne. Nie mogę tego autoryzować. Przepraszam. Wiu. W tym momencie Anna podjęła definitywną decyzję. Zrozumiała, że nie walczy już z jednym człowiekiem, dyrektorem, ani z jednym przepisem. Walczyła z systemem, który był potworem pozbawionym litości. System ten był tak głęboko zakorzeniony w ekonomii, że prawo do godnego umierania stało się luksusem dla bogatych. Wróciła do okna, spoglądając na szare miasto. Zdecydowała, że nie będzie już błagać. Sięgnęła do swojej służbowej torby. Wewnątrz, pod zwojami bandaży, poczuła chłód szklanej fiolki. Tę fiolkę zdobyła sześć lat temu od jednego zaprzyjaźnionego farmaceuty, który z litości dał jej ostatnią ampułkę silnego środka. W tamtym czasie chciała go użyć dla siebie, ale teraz jego przeznaczenie się zmieniło. Był to jeden czysty, nieodwracalny akt litości. Anna, z dłonią zaciskającą się na fiolce, wiedziała, że to, co ma zrobić, jest zbrodnią w świetle prawa, ale ostatnim, moralnym obowiązkiem w świetle ludzkiego cierpienia. Obliczyła, że musi poczekać, aż Justyna pójdzie na przerwę, czyli za półtorej godziny. Musiała działać sama i szybko. Jej wewnętrzny chaos ustąpił miejsca lodowatej determinacji. Wiedziała, że gdy jej plan się powiedzie, straci wszystko, karierę, wolność, szacunek, ale jej matka odzyska godność. Była gotowa zapłacić każdą cenę. Matka, pani Maria, miała na twarzy wyraz cichego, nieustającego bólu. Ten ból nie był objęty standardowymi procedurami. Była to forma cierpienia, której dwa tanie leki na oddziale nie były w stanie uśmierzyć. Anna, patrząc w te oczy, czuła, jak jej przysięga Hipokratesa pękał. Matka, pani Maria, miała na twarzy wyraz cichego, nieustającego bólu. Anna, patrząc w te oczy, czuła, jak jej przysięga Hipokratesa pękał. W sali panował mrok przedświtu.
Jedynym źródłem światła była mała, zielona dioda na monitorze tlenu i blada poświata, wpadająca przez szczelinę w zasłonach. Anna stała nieruchomo, a każda sekunda tej ciszy była dla niej głośniejsza niż największy krzyk. Spojrzenie matki, pani Marii, było cichym oskarżeniem i ostatecznym błaganiem. Ten ból, który widziała Anna, nie był tylko wynikiem nieuleczalnej choroby płuc. Był wynikiem biurokratycznego okrucieństwa, które odmawiało jej ukochanej matce ulgi. Maria w krótkim momencie przytomności szepnęła: Anna, dość. Proszę, dość tego. To były trzy miażdżące słowa, które rozbiły dwudziestoletnią fasadę zawodowego chłodu Anny. Przysięga nakazywała jej służyć życiu, ale czy to było życie? Anna przypomniała sobie słowa przysięgi, które składała jako młoda, pełna ideałów pielęgniarka. Przede wszystkim nie szkodzić. Teraz ta fraza stała się ironicznym tortem. Pozwolić Marii na dalsze, nieludzkie cierpienie było największą szkodą, jaką mogła jej wyrządzić. Anna poczuła, że moralny kompas, który prowadził ją przez tysiące dyżurów, całkowicie się odwrócił. Jej przysięga przestała być drogowskazem, a stała się więzieniem. Maria w krótkim momencie przytomności szepnęła: Anna, dość. Proszę, dość tego. To był ten moment, kiedy granica między prawem a etyką przestała istnieć. Anna wiedziała, że jej matka nie prosi o śmierć, lecz o godność. Maria, jako była nauczycielka etyki, zawsze powtarzała Annie, że ostatnim prawem człowieka jest kontrola nad własnym końcem. Anna miała teraz władzę, by to prawo uszanować albo złamać je, służąc bezdusznej procedurze. Anna z drżącą ręką sięgnęła do swojego schowka wózkowym. Powoli i metodycznie odsunęła trzy warstwy opatrunków i sprzętu medycznego Man. Jej serce biło nierówno, a oddech stał się płytki. Wewnątrz, zabezpieczona przez lata obaw i lęku, znajdowała się jedna mała ampułka. To był środek, który ukryła sześć lat temu w najgorszym momencie kryzysu na oddziale. Wiedziała, że jest to lek, który mógłby zakończyć cierpienie w dwie minuty. Sześć lat, tyle czasu spędziła na tym oddziale, obserwując, jak system powoli wyczerpuje ludzi, a ona miała teraz jeden dzień na to, by zastosować tę ostateczną wiedzę. Wewnątrz znajdowała się jedna mała ampułka, zdobyta nielegalnie sześć lat temu. Silnego środka, który mógłby zakończyć cierpienie w dwie minuty. Lek ten był pozyskiwany z czarnego rynku medycznego dzięki kontaktowi ze starym farmaceutą, który odszedł na emeryturę. Anna zapłaciła za nią dwie swoje pensje, traktując ją jako ostateczną polisę ubezpieczeniową dla siebie, gdyby cierpienie stało się nie do zniesienia, lub dla kogoś bliskiego, gdyby system zawiódł. Teraz zawiódł najbardziej spektakularnie. Anna wyjęła ampułkę. Szkło było lodowato zimne w jej dłoni. W jej głowie rozegrał się krótki, brutalny pojedynek między pielęgniarką Anną a córką Anną.
Pielęgniarka krzyczała o konsekwencjach. Utrata licencji, hańba, kilka lat więzienia i publiczny lincz. Córka szeptała o miłości, o obietnicy i o powadze cierpienia matki. Maria w krótkim momencie przytomności szepnęła. Anna, dość. Proszę, dość tego. Anna zacisnęła ampułkę w dłoniu. Wiedziała, że musi podjąć drastyczne kroki, by zapewnić, że nikt jej nie przeszkodził. Spojrzała na zegarek. Do końca zmiany Justyny zostało czterdzieści minut. Musiała działać teraz, zanim nastąpi poranna zmiana warty i oddział zaleje personel. Anna, patrząc w te oczy, czuła, jak jej przysięga Hipokratesa pękał. W tej chwili pękła nie tylko przysięga, ale pękła cała jej wiara w sprawiedliwość systemu. Nie miała już wątpliwości. Miała tylko jedną szansę na to, by uszanować wolę matki. Złamanie tej przysięgi oznaczało utratę licencji, utratę pracy i potencjalnie kilka lat więzienia. Anna, patrząc w te oczy, czuła, jak jej przysięga Hipokratesa pękał. Złamanie tej przysięgi oznaczało utratę licencji, utratę pracy i potencjalnie kilka lat więzienia. Anna stała w szarym, obojętnym świetle oddziału geriatrycznego, a każda sekunda uciekającej nocy ważyła więcej niż dwadzieścia lat jej życia. W jej dłoni ampułka z nielegalnym środkiem była zimna i ciężka. To była materializacja dylematu, który rozrywał ją od środka. Utrata licencji, utrata pracy. To były rzeczy materialne, które można było przeliczyć na pieniądze i status. Ale Anna wiedziała, że pozwolenie na nieludzkie cierpienie jej matki oznacza utratę własnej duszy. W jej kodeksie złamanie przysięgi dla litości było mniejszym grzechem niż złamanie jej dla obojętności. W głowie Anny rozbrzmiewał głos dyrektora administracyjnego, który jeszcze wczoraj odrzucił jej prośbę o leki. Procedura musi być zachowana, pielęgniarko. Liczby są ważniejsze niż sentymenty. Anna rozumiała te liczby. Każda ampułka drogiego leku, której odmówiono Marii, oznaczała oszczędności w budżecie kwartalnym i bonusy dla zarządu. Maria była tylko jednym, cichym numerem w księgowości szpitala. Ale Anna wiedziała, że pozwolenie na nieludzkie cierpienie jej matki oznacza utratę własnej duszy. Straciłaby szacunek do siebie, do swojej dwudziestoletniej kariery i do idei, którą przysięgała służyć. Jej matka, pani Maria, już dwukrotnie szepnęła jej, że pragnie końca. Anna, jako pielęgniarka, wielokrotnie widziała tę prośbę w oczach pacjentów, ale nigdy nie mogła na nią odpowiedzieć. Teraz mogła. Miała środek, miała wiedzę i miała moralne upoważnienie od samej matki. Musiała tylko stworzyć okno czasowe. Spojrzała na zegar i jej zmiana kończyła się za dwie godziny. Była trzecia dziesięć w nocy.
Zbliżała się najniebezpieczniejsza godzina, moment, w którym zmienia się większość dyżurów, a kontrole są najbardziej szczegółowe. Do tego czasu musiała podjąć nieodwracalną decyzję i ją wykonać. Nikt nie mógł jej pomóc. Jej jedyna sojuszniczka, Justyna, która przysięgła jej absolutne milczenie, miała iść na przerwę za czterdzieści pięć minut. Anna musiała przygotować teren. Anna ruszyła cicho w głąb oddziału. Musiała upewnić się, że żadne przypadkowe oko nie będzie świadkiem jej czynu. Włączyła cichy alarm w magazynie pościeli, który symulował drobną awarię. Miała nadzieję, że techniczny hałas zamaskuje jej ruchy na kilka kluczowych minut. Następnie upewniła się, że trzy monitory pacjentów z drugiego końca sali działają bez zarzutu. Zostawiła im dodatkowe zapasy płynów, by nie musieć wracać do tamtej strefy. Cały ten proces zajął jej dziesięć minut. Czuła, jak jej ręce, mimo wewnętrznego drżenia, wykonują ruchy z mechaniczną, wyuczoną precyzją. Była w tej roli najlepsza, w roli pielęgniarki, która nie ma sobie równych w protokole i działaniu. Nikt nie mógł jej pomóc. Zrozumiała to w pełni, gdy wzięła do ręki kartę pacjenta pani Marii. Ostatni wpis lekarza sprzed dwóch dni brzmiał: stan stabilny, lecz postępujący. Rokowania niepomyślne. Nie było tam słowa o bólu, o godności, ani o cierpieniu. Była tylko sucha diagnoza, która zamknęła Marię w biurokratycznej pułapce. Anna mogła zadzwonić na policję, do mediów, do inspekcji pracy, ale wiedziała, że te machinacje zajmą miesiące, a Maria nie miała już nawet tygodnia. Wiedziała też, że złamanie przysięgi, nawet z pobudek etycznych, zostanie potraktowane przez prawo jako morderstwo z premedytacją. Posiadanie nielegalnego środka, ampułki, którą trzymała w kieszeni, było twardym dowodem. Musiała zaplanować wszystko tak, by po jej czynie policja znalazła ją, a nie środek. Musiała udowodnić, że to był ostatni, desperacki akt, a nie zimna, planowana zbrodnia. Anna poczuła, jak jej zawodowa osobowość i osobowość matki córki rozdzielają się. Pielęgniarka Anna precyzyjnie przygotowywała sprzęt. Jedna strzykawka, jedna igła i dwie małe, brązowe fiolki z niewinnym środkiem, które posłużą do maskowania. Córka Anna płakała, stojąc przy zasłoniętym oknie. Wtedy wróciła Justyna. Przerwa skończona. Anno. Wracam na stanowisko. Wszystko w porządku? Zapytała, jej wzrok natychmiast powędrował do łóżka numer cztery. Anna spojrzała jej w oczy. To był moment prawdy. Tak, Justyno. Wszystko w porządku. Idę do magazynu po dodatkowe ręczniki. Wróć, proszę, na swoje stanowisko i zajmij się papierami. Nie przeszkadzaj mi przez piętnaście minut, powiedziała Anna, a jej głos był obcy, chłodny i profesjonalny. Justyna zrozumiała kod.
Odsunęła się bez słowa, wiedząc, że właśnie została milczącym, ostatnim świadkiem nadchodzącego dramatu. Anna z drżącą ręką sięgnęła do kieszeni. Wyjęła ampułkę. Jej palce, które przez dwadzieścia lat ratowały życie, teraz miały je zakończyć. Patrząc na ampułkę, widziała nie tylko lek, ale całe swoje życie. Lata walki, lata kompromisów, lata służby. Wiedziała, że po tym czynie nie będzie mogła już nikomu spojrzeć w oczy jako pielęgniarka, ale spojrzy w oczy swojej matce, która odzyska godność. Weszła do sali i podeszła do pani Marii. Jej serce biło gwałtownie, ale jej dłonie były niezachwianie stabilne. Była trzecia czterdzieści w nocy. Nadszedł czas. Złamanie tej przysięgi oznaczało utratę licencji, utratę pracy i potencjalnie kilka lat więzienia. Anna zacisnęła ampułkę w dłoni, czując chłód szkła. Złamanie tej przysięgi oznaczało utratę licencji, utratę pracy i potencjalnie kilka lat więzienia. Anna zacisnęła ampułkę w dłoni, czując chłód szkła. Szkło ampułki było lodowate i nieustannie przypominało jej o konsekwencjach. Anna, lat czterdzieści siedem, nie czuła już zmęczenia po czternastu godzinach na nogach. Czuła tylko napięcie elektryczne między tym, co była zobowiązana zrobić, a tym, co musiała zrobić. Złamanie tej przysięgi oznaczało utratę licencji, utratę pracy i potencjalnie kilka lat więzienia. W jej głowie rozegrał się ostatni sąd. Utrata pracy w Państwowym Szpitalu Okręgowym oznaczała utratę dachu nad głową i utratę szacunku, który budowała przez dwie dekady. Wiedziała, że w jej aktach znajdzie się zapis, który zamknie jej drogę do jakiegokolwiek legalnego zatrudnienia w służbie zdrowia, skazując ją na społeczny margines. Wyrok więzienia od trzech do dziesięciu lat, w zależności od interpretacji prokuratora, był realnym scenariuszem. Anna zacisnęła ampułkę w dłoni, czując chłód szkła. Obeszła cicho trzy puste łóżka na sali, a jej kroki były niesłyszalne na polerowanej, szpitalnej podłodze. Każde puste łóżko było jak pomnik nieudanego systemu. Te trzy miejsca powinny być zajęte, ale z powodu niedoboru personelu i cięć budżetowych oddział działał poniżej połowy swojej pojemności. To, co mogło wyglądać na ciszę i spokój, było w rzeczywistości symptomem choroby całego systemu. Anna podeszła do łóżka matki. Maria, ledwo oddychając, uśmiechnęła się słabo. Maria, ledwo oddychając, uśmiechnęła się słabo. W tym uśmiechu nie było radości, lecz akceptacja i spokój. Anna odczytała w nim ostateczną prośbę o litość, która była silniejsza niż jakikolwiek zapis w kodeksie karnym. Pani Maria, która była nauczycielką etyki, przekazała Annie swoje ciche, ostatnie upoważnienie. Obeszła cicho trzy puste łóżka na sali, stanęła przy łóżku matki. Anna wzięła do ręki jedną, gotową już strzykawkę, którą przygotowała pod przykrywką rutynowych działań.
Anna, łamiąc siedem zasad etyki, wiedziała, że właśnie wybrała godność swojej matki ponad swoją własną wolność. Siedem zasad etyki to była liczba, którą musiała złamać, by dokonać tego jednego czystego aktu. Złamała zasadę nie szkodzić w sensie literalnym, zasadę szacunku dla życia, zasadę profesjonalizmu, zasadę lojalności wobec pracodawcy, zasadę praworządności, zasadę uczciwości wobec pacjentów i zasadę zachowania tajemnicy służbowej. Wszystkie te siedem filarów jej zawodu runęło w jednej chwili. Obeszła cicho trzy puste łóżka na sali, stanęła przy łóżku matki. W tym momencie nadszedł najgorszy moment. Karetka reanimacyjna na sygnale przejechała pod oknami oddziału, a jej głośny, przeciągły dźwięk wypełnił salę. To była ostateczna próba systemu, który próbował ją powstrzymać. Anna zerknęła na zegarek. Była trzecia czterdzieści pięć. Justyna powinna być na przerwie, ale głośny dźwięk mógł ją zawrócić. Miała mniej niż pięć minut. Anna, łamiąc siedem zasad etyki, wiedziała, że właśnie wybrała godność swojej matki ponad swoją własną wolność. Wykonała szybki, precyzyjny ruch, który opanowała do perfekcji przez dwadzieścia lat pracy. Czuła, jak jej serce bije trzykrotnie szybciej niż zwykle. Jej dłoń, która ratowała tysiące żyć, teraz działała z mechaniczną, bezwzględną precyzją, aby to życie zakończyć. Nie było w tym nienawiści, tylko czysta, kliniczna litość. Maria, ledwo oddychając, uśmiechnęła się słabo. Nastąpił moment absolutnej, głębokiej ciszy. Oddech Marii stał się płytki, a potem zniknął. Anna ocaliła godność matki. Gdy jednak odwróciła się do drzwi, by zniszczyć jedną, zużytą ampułkę i jedną brudną strzykawkę, zobaczyła jedną postać. Obeszła cicho trzy puste łóżka na sali, stanęła przy łóżku matki. Stał w nich młody, nowy lekarz, który właśnie przyszedł na nocny obchód, a jego twarz wyrażała cichą, przerażającą wiedzę. Anna zacisnęła ampułkę w dłoni, czując chłód szkła.